Hejka kochani! Dzisiaj będziemy stroić mój kącik muzyczny. Stwierdziłam, że jest lekko ubogi, więc go razem upiększymy. Mam tutaj przygotowane takie kwiatuszki. One są różnych rozmiarów i kolorów. Takie o. I jeszcze mam takie motylki. One też są różnych rozmiarów, a wszystkie są złote. I teraz y, wszystkie będziemy te rzeczy nawlekać na sznurek. Teraz pokażę Wam, jak nawlekam kwiatuszka na żyłkę. Takiego nawleczonego kwiatuszka teraz przesuwam w dół do reszty kwiatków i musimy na jedną żyłkę nawlec takich dwanaście. Więc jeszcze dużo pracy przed nami. Zapomniałam jeszcze dodać, że mamy motylki, więc yy, czasami zamiast dwunastu kwiatuszków będzie po prostu na przykład jedenaście kwiatków i jeden motylek, albo dziesięć kwiatków i dwa motylki. Więc teraz Wam pokażę, jak nawlekam takiego motylka.
Tak prezentuje się już y, skończone y, jedna właśnie taka żyłka. Tutaj coś mi się poplątało, ale zaraz to rozwiążę. I teraz po prostu rozmieszczamy to i robimy takich jeszcze cztery. Mam zrobione już pięć takich sznurków i teraz będę je przyczepiała. Pierwszy już mamy zawieszony, to teraz reszta. Mamy już y, kolejny. Przyklejony teraz jeszcze kolejny. Zostało mi jeszcze parę motylków i kwiatków, więc stwierdziłam, że przykleję je w rogu. Kochani, tak wygląda efekt końcowy. Jeżeli Wam się podoba, dajcie łapkę w górę yy, i napiszcie w komentarzach, czy mam realizować więcej takich pomysłów. Mi bardzo się to podoba.